Potrafisz być bardzo przekonująca, pani. Gdzie i kiedy mam się stawić?
To może jutro, o tej samej porze.
Jesteśmy umówieni.
Do zobaczenia, mistrzu.
Jestem umówiony na lekcję szermierki z Rosą.
Geralt z Rivii, prawda? Panienka wyszła akurat na spacer w okolice Tumskiego Mostu. Prosiła, żebyście do niej dołączyli.
Zapowiada się ciekawa lekcja. Dzięki. Zawsze przychodzisz na spacery z regimentem nilfgaardzkiej piechoty?
Zawsze. Decyzja tatusia. To dla twojego bezpieczeństwa, Rosa. Ludzie nas tu nienawidzą. Niby za co? Zrobiłam im coś? No ale mniejsza z tym. Żołnierzu, możecie odejść.
Ale jego wielmożność ambasador var Attre mówił, żeby...
A moja wielmożność mówi co innego. Nie poznajesz go? To Geralt z Rivii, najlepszy szermierz północy. Nic mi z nim nie grozi. No już. Odmaszerować! Lewa, prawa! Wreszcie. No, Geralt, idziemy. Pokażę ci coś.
Wysługujesz się mną, nie podoba mi się to.
A mi się nie podobają koronkowe kryzy i redańskie nowele. Ale o gustach się nie dyskutuje, więc skończmy z tym. Chodź za mną.
Na straż uważaj, gorsi od reketierów.
Porządek musi być.
Widzisz, pomyślałam, że zamiast ćwiczyć w zatęchłej piwnicy, poruszamy się na świeżym powietrzu. Pojedynek na moście, jak w powieści. No, wyciągaj miecz.
Mam tylko srebrny i żelazny, a powinniśmy walczyć na drewniane.
Powinniśmy. Ale najwięcej frajdy jest w robieniu tego, czego się nie powinno, nie?
Nie chcę ci zrobić krzywdy.
Lepiej uważaj, żebym to ja tobie nie zrobiła krzywdy. No dalej, Geralt, broń się! Szybki. Ech, już przestań! Poddaję się!
W porządku?
Tak. Jedyne, co poważnie zraniłeś, to moje poczucie dumy.
Swoją drogą, skąd się u ciebie wzięło takie zainteresowanie szermierką?
Z nudów. Nie mam tu znajomych. Ojciec trzyma mnie krótko. Ciągle tylko bankiety i bankiety, bankiety. Nie znoszę bankietów.
Rozmowy nudne, jedzenie podłe, a alkohol słaby.
Właśnie. No, a z mieczem w ręku mogę się przynajmniej trochę wybiegać, wyżyć.
No dobrze, to co teraz?
Wracamy do domu. Tylko... Przepraszam, Geralt, to trochę niezręczne, ale... Przesunął mi się gorset. Możesz się na chwilę odwrócić? Strasznie mnie pije.
Rozumiem, że kobieta musi dbać o wygląd, ale walczyć w gorsecie? Przecież on krępuje. Roza? Zaraza zwiała. Jeśli coś jej się stanie, var Attre urwie mi łeb. Muszę ją znaleźć. Nie mogła odejść daleko.
Od teraz każdy twój ruch jest obserwowany.
Panience nie smutno tak samej siedzieć? Możemy się z kolegą dosiąść. Żarcik jakiś opowiedzieć.
W tę stronę jest 7 kotów. Ta postanowiła jeszcze poszaleć.
Szarmancki gest, ale podziękuję.
A, daleko się zapuściłaś od Nilfgaardu, słoneczko. I nie wiem, czy jeszcze tam wrócisz.
To córka ambasadora var Attre. Obejmuje ją immunitet dyplomatyczny.
Nie bardzo rozumiem, co ty tam pierdolisz, poza tym, że się skumałeś z czarnymi.
Nie dziw się, Lukas. Wiesz, jak jest. Wiedźmina to zawsze ciągnie do potworów. Ale z tą bestyjką... No, to już my się rozprawimy.
To teraz powiem tak, żebyś zrozumiał. Odpierdol się od niej.
No proszę, teraz już nie tylko czarni chcą nam rozkazywać, ale i wiedźmini. Tyle, że ja ani jednych, ani drugich słuchać się nie będę. Na niego, Lukas! Szlok!
Rozumiesz już, czemu twój ojciec nalega, żebyś miała obstawę?
Żeby mogli mnie obronić, jak ty.
Nie, żeby w ogóle nie dochodziło do takich sytuacji. Roza, przez twoje kaprysy zginęli ludzie.
I co? Mam uronić nad nimi łzę? Uczcić minutą ciszy? Dostali na co zasłużyli, gnidy!
I ty się dziwisz, czemu miejscowi nienawidzą Nilfgaardu.
Myślałam, że jesteś inny niż reszta Nordlingów, że nas rozumiesz, nasze pojęcie sprawiedliwości. Ale widzę, że się pomyliłam.
Myślę, że powinnaś już wracać do domu. Najkrótszą drogą.
Rozumiem. Bywaj, Geralt. Powodzenia na szlaku.